Dostosowując sytuację poszczególnych zadań nałożonych na samorząd do sytuacji, miasto po raz kolejny wprowadza zmiany w systemie rekrutacji do przedszkoli oraz oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych.
Część przepisów nie zmieniła się i tak do 18, czyli tak naprawdę do jutra, można złożyć wolę dalszego uczęszczania naszych dzieci do przedszkoli.
Największa zmiana dotyczy samego składania dokumentów rekrutacyjnych w placówce pierwszego wyboru. Składanie wniosków w wersji papierowej, co jest wymogiem ustawowym, odbywać się będzie po wznowieniu przez Ministerstwo Edukacji Narodowej zajęć edukacyjnych w przedszkolach, a wtedy na złożenie w danej placówce podpisanego wniosku o przyjęcie oraz dokumentów potwierdzających spełnianie kryteriów rekrutacyjnych będzie 7 dni roboczych, począwszy od dnia następującego po dniu wznowienia zajęć. O dokładnym terminie będziemy informować w odrębnym komunikacie.
Sytuacja zmienia się cały czas bardzo dynamicznie. Jak wiecie, coraz więcej przybywa u nas zakażonych osób i myślę, że musimy do tego podejść bardzo spokojnie, dlatego że przypuszczam, że to może nie być jeszcze ostatnia zmiana. Natomiast Urząd Miasta jest bardzo otwarty na to, żeby jak najbardziej pomagać naszym mieszkańcom i udostępniać nasze przedszkola, nasze jednostki do tego, żeby wszystkie dzieci mogły się zrekrutować i uczestniczyć w życiu przedszkolnym.
Szczegółowe informacje dotyczące procesu naboru do przedszkoli dostępne są na stronie internetowej Urzędu Miasta Kielce.